Do kolejnej fazy. Na razie to ona jest najszybszą spośród tych, które zajęły miejsce trzecie. Kalla jest w tej klasyfikacji druga. Może zatem obie Szwedki obejrzymy w kolejnej fazie zmagań. Na razie jednak obejrzymy, jak poradzi sobie Justyna Kowalczyk, a jej rywalki to przed chwilą oglądana Ewa Svensson ze Szwecji, Marte Christoffersen, filigranowa Norweżka, obok niej Justyna Kowalczyk, zwyciężczyni klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, a także klasyfikacji sprinterskiej. No, mamy nadzieję, że ta niedyspozycja już jej minęła, że troszeczkę doszła do siebie, jeśli chodzi o zdrowie. Szkoda, gdyby finał Pucharu Świata, który no, będzie jej wielkim świętem, bo odbierze przecież tam nagrodę za trud włożony w cały sezon i w przygotowania do tego sezonu był, no, gdyby ta, gdyby to święto zostało troszeczkę popsute przez właśnie zdrowotną niedyspozycję. Aino Kaisa Saarinen, no, ona ma sporo do wywalczenia jeszcze, bo walczy przecież o tutaj o miejsce na podium i w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata, i w sprintach. Obok Kerttu Niskanen z Finlandii, no i do tego Kristin Størmer Steira z numerem dwudziestym trzecim. Nie była najszybsza w kwalifikacjach, ale walka bark w bark to jest specjalność Norweżki i ona pewnie tutaj nie odpuści tego biegu, choćby nie wiem co. Ostatni Cwiercfinal, Polka na trzecim torze. No, wystartowały dosyć równo. Żadna z zawodniczek nie chce odpuszczać. Saarinen wygląda na to, że będzie chciała nadawać tempo, ale Kowalczyk nie odpuszcza. No i te dwie zaczynają odjeżdżać pozostałym zawodniczkom. Saarinen tutaj po wewnętrznym torze miała troszeczkę przewagi, troszkę zachwiała się na nartach Kerttu Niskanen, zanim trafiła we właściwe tory, straciła może ułamki sekundy. No to jest o tyle istotne, że rywalki nie stoją w miejscu. Proszę spojrzeć, Justyna Kowalczyk na tym podbiegu, jakże mocno pracuje rękoma i nogami, jakże szybko biegnie. Saarinen, trochę inna sylwetka, bardziej mm, krępa, mocniej troszeczkę zbudowana od Polki, no a z tyłu szczupła, wysoka Kristin Steira, no ale Steira troszeczkę traci. No tyle tylko, że jak mówiłem, ona na pewno nie odpuści tutaj aż do samej mety. Kowalczyk zjeżdża pierwsza, teraz szuka odpowiedniego toru. Troszkę zajechała teraz przed Finkę po to, by nie tracić prędkości i ten wiraż pokonać w miarę płynnie. Powiodło się. Saarinen obok Kowalczyk, a tamta grupa pościgowa, w której biegną pozostałe zawodniczki. Dwie Norweżki i reprezentantki Finlandii oraz Szwecji.
Ta przewaga wynosi już no, dobrych osiem, może nawet dziesięć metrów. I Kristoffersen teraz na trzecim miejscu szuka Norweżka dogodnego toru. Widzieliśmy podczas tej prezentacji planszy przed samymi zawodami, że temperatura troszeczkę powyżej zera w Stockholmie, że śnieg teoretycznie zachowuje temperaturę minus jeden, no ale w ciągu dnia pewnie ta nawierzchnia troszeczkę rozmokła. Teraz jest już czwarta po południu, słońce zachodzi, no i pewnie śnieg będzie także robił się coraz chłodniejszy, coraz szybszy, ale pewnie i kwalifikacje, i te pierwsze biegi ćwierćfinałowe, no, nie pokonywało się najszybciej tej trasy ze względu na to, że właśnie była odrobinę rozmiękła. No, wydaje się, że w tym biegu wszystko jest już rozstrzygnięte, że Justyna Kowalczyk pewnie awansuje do półfinału, podobnie zresztą jak Aino Kaisa Saarinen. Potężna przewaga nad kolejnymi zawodniczkami. Kerttu Niskanen z numerem trzynastym teraz na miejscu trzecim. Popatrzmy na czas. dwie trzydzieści siedem i cztery dziesiąte to był najlepszy wynik jak dotychczas w ćwierćfinale. Kowalczyk, no, biegnąc kompletnie na luzie, uzyskuje czas dwie trzydzieści dziewięć i jedna dziesiąta. No, Niskanen jednak nie awansuje do półfinału. Tymi szczęśliwymi przegranymi będą zatem Charlotte Kalla, która w pierwszym biegu ćwierćfinałowym była trzecia, i rodaczka Magdalena Pajela, która w ćwierćfinale numer cztery uzyskała trzeci rezultat. A zatem cieszą się Szwedzi, bo bardzo dużo ich reprezentantek awansowało do fazy półfinałowej. My, my także się cieszymy, bo Polka awansowała z pierwszego miejsca i pokazała, że jest tutaj mocna. No i że czekają nas pewnie niemałe emocje związane z jej występem w półfinale.